Witajcie, z tej strony USEQ, witam w na moim kanale, a w tym odcinku zajmiemy się znowu konfiguracją całego lobby, ale dzisiaj trochę inaczej, ponieważ wgrałem nową mapę i wszystko wgrałem od nowa, e, ponieważ w ostatnim odcinku powiedziałem trochę źle i musi wszystko zainstalować na wersję jeden kropka dziewiętnaście kropka cztery, bo inaczej wam pluginy nie zadziałają. I teraz macie na ekranie tutaj listę pluginów, które musicie zainstalować, więc zapauzujcie sobie film e, i wgrajcie te wszystkie pluginy, które tutaj macie na jeden kropka dziewiętnaście kropka cztery Paper i dopiero wtedy oglądacie ten film. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie od konfiguracji N P C w tym filmie. Tutaj sobie jakiegoś stworzyłem, ale ja sobie go usunę. Dobra. A więc teraz tak. Wpisujecie sobie, aby stworzyć N P C, to N P C create, jakaś nazwa, ja sobie nazwę jeden. Dobra, teraz jak chcecie usunąć tą jedynkę, bo to źle wygląda, wpisujecie sobie N P C sel. Teraz sobie wpisujecie N P C. Możecie dać look, będzie za wami tak patrzył. Myślę, że fajna opcja. N P C rename i siedem na przykład dajmy, ale teraz sobie dajmy game moda. Podlećmy sobie trochę nad niego. Dobra, taka odległość jest w porządku. Holo, create i dajmy sobie nazwę survival. Dobra, jak widzicie, mamy jakiś blank line. Nie chcemy tego, więc sobie zróbmy holo line set survival jeden jeden i teraz sobie na przykład wpisujemy. Dobra, teraz macie na ekranie list kolorów z Minecrafta, jakie tutaj się posługiwać, jeśli ktoś nie umie. Na przykład ja tutaj mam i dwa i jeszcze będziecie mieli w opisie link do znaczków takich. Ja na przykład sobie taki wklejam, piszę sobie tutaj I A A I N survival i dwa znaczek. I jak widzicie, jakoś tak nam wygląda ten hologram. Mi się wydaje, że bardzo fajnie to wygląda. Teraz sobie dajmy holo line add, czyli dodajecie linijkę survival jeden i teraz wpisujecie sobie na przykład na biało i F, kliknij, aby dołączyć. Ok, też takie coś będzie spoko. Podlećmy sobie trochę do góry. Holo, move here. Dajemy sobie hologram i nam się przesuwa do nas. Dobra, na razie możemy sobie dać trochę do przodu ten hologram, żeby gracze go widzieli bardziej. Dobra, taki zostawmy, bo to jest na potrzebę filmu. Teraz napisujecie N P C sel, N P C skin. Możemy sobie dać jakiegoś skina. Możecie dać swojego skina. Ja sobie dam na przykład jakiegoś takiego, znalazłem na necie. Dobra, N P C skin i powinien być to taki koszykarz. Dobra, i mamy już N P C-ta. Teraz sprawmy, by gracze mogli się z nim połączyć na tryb drugi, który będziemy zaraz robili. Więc dobra, w poprzednim filmie zrobiliśmy dalej światy. Tak jak mieliście w poprzednim odcinku, musicie zrobić tutaj po wgraniu pluginów, a teraz zajmiemy się tym N P C-tem. Aby go przenieść, wpisujemy sobie N P C sel, N P C C M D spacja add minus p minus r. Teraz wpisujecie komendę, którą macie teraz na ekranie, M V T P i wasza nazwa trybu, w moim przypadku survival, survival. Oczywiście potwierdzamy. Jeśli teraz gracz kliknie prawy na tego N P C-ta, ja sobie kliknę i jak widzicie, Przenosi mnie na świat survival, gdzie w przyszłych filmach ustawimy sobie spawna, ustawimy wszystkie uprawnienia, ale w tym odcinku zajmujemy się na razie Deluxe Hubem oraz N P C-tami, ale mogę wam pokazać na przykład, że jeśli wezmę sobie Dirta, teraz piszę sobie lobby, no to te itemy mi znikają, a jeśli podejdę do N P C-ta na lobby, wejdę w niego, te itemy dalej tutaj posiadam. A teraz kolejna rzecz, czyli konfiguracja całego Deluxe Huba, żeby tak tutaj nie było nic po angielsku, że tutaj normalnie mieliście jakieś swoje tryby i tak dalej. Okej, ale jak nie chcecie się trudzić z konfigami, to po prostu możecie wejść na mój, mój serwer Discord, tam macie strefę premium, możecie ją zakupić za dziesięć złotych. Na zawsze jest oczywiście ta strefa, tam macie już konfig do Deluxe Huba gotowy cały, nie musicie się tam nic trudzić. Jak widzicie tutaj na ekranie, to jest ten cały konfig. Tam jeszcze macie jakieś duże rzeczy przetłumaczone na przykład na polski, musicie jeszcze odczekać. Mogę to dostosować oczywiście na zamówienie, na priwa-, na privie, jeśli będzie ktoś chciał kupić, zakupi taką strefę i będzie chciał konfig do Deluxe Huba, gdzie coś tam mu zmieniam na jakieś tam jego rzeczy, to oczywiście ja to mogę wykonać. Jeśli nie chcecie kupować strefy premium, no to musicie się trochę z tym sami potrudzić. To było chyba wszystko z tego filmu. Jeśli wam pomogłem, zostawcie lajka, zostawcie suba, napiszcie jakiś pozytywny komentarz, wbijcie na serwer Discord, który teraz macie na ekranie. Przepraszam za tę zmianę wersji serwera. Nagrałem po prostu dla was kolejny film na tamtym serwerze i zauważyłem, że połowa pluginów mi tam po prostu nie działa i, stwier- i zauważyłem, że to jest po prostu wina tego, że to jest zła wersja. Oczywiście tą mapę będziecie mogli tak samo odblokować po wbiciu wymagań, które teraz macie znowu na ekranie. To chyba wszystko z tego filmu w takim razie. Dziękuję za oglądanie. Do następnych filmów. Cześć!